Zgodnie z dawaną Państwu dzisiaj wielokrotnie obietnicą, kolejny gość w naszym studiu, tym razem pani Joanna Domżał, ekspert SITA. Witamy.
Tak, witam serdecznie.
SITA zazwyczaj kojarzona z nauką języków obcych, ale tym razem w trochę innej dziedzinie może zostać wykorzystana ta właśnie metoda skupiania się, prawda? Bo to chyba w tym wszystkim chodzi.
Tak, metoda relaksacji, osiągania stanu relaksu.
No ale znamy mnóstwo sposobów. To jest muzyka, to są jakieś, nie wiem, piękne krajobrazy, urlop bardzo często, albo zwyczajnie wyspać się, poleżeć w wannie i zrobić to, na co ma się ochotę. Czy to jest jakaś... To po co nam jeszcze jakieś do tego urządzenia, skoro sami potrafimy?
Dokładnie tak. Każdy z nas ma swój własny sposób na relaks. Dla mnie na przykład jest to właśnie między innymi wspomniana przez pana wanna. <laughs> Natomiast Polacy nie umieją się relaksować. Nie umieją się relaksować nawet jak wyjedziemy na urlop, to mamy problem z wypoczynkiem. Niby odpoczywamy, ale do końca jednak myślimy gdzieś tam ciągle, ciągle o pracy.
Postawię się teraz w roli mężczyzny, który wyjeżdża na urlop. No trochę dzieci przeszkadzają, rodzina ogólnie, jakaś presja, prawda, bo musimy tu iść, a nie tam. Czy to o to chodzi, że nie potrafimy wyłączyć na chwilę tego czynnika presji?
Dokładnie tak. Nie potrafimy tego czynnika wyłączyć, a jest to bardzo istotne, abyśmy mogli potem sprawnie funkcjonować po prostu w pracy. Móc koncentrować się, mieć otwarty umysł. I właśnie tutaj my wykorzystujemy pomoc techniczną w postaci...
Relaks trochę mi się kojarzy z takim stanem błogości, na pewno powinien się kojarzyć, ale też takiego spowolnienia, że tak właściwie gdzieś tam sobie bujamy w obłokach.
Tak, owszem.
A w życiu codziennie musimy być tak szybcy, bo nie zmieścimy się na zielonym świetle. Potem musimy zająć miejsce parkingowe bardzo często. No, mnóstwo tego stresu i spięcia jest na co dzień, to może lepiej się zbyt często nie relaksować.
Jak najbardziej należy się jak najczęściej relaksować, gdyż to pomaga nam sprawnie funkcjonować w ciągu dnia, właśnie żeby znaleźć to miejsce parkingowe bez zbytniego stresu, żeby móc też normalnie z efektem pracować. Relaks jest bardzo ważny. My na co dzień przebywamy dwukrotnie w tym relaksie, kiedy budzimy się i kiedy zasypiamy. Praktycznie jest to nieświadome, bo trwa to bardzo króciutko, kilka sekund. No chyba że mamy okazję w weekend, na przykład w niedzielę, jak dzisiaj, poleży troszkę dłużej w łóżku i na przykład osiągamy taki stan, że budzimy się, mamy jednak wciąż zamknięte oczy, ale już wiemy, że ktoś się krząta dookoła, coś się wokół nas dzieje. I to jest właśnie taki błogi, przyjemny stan relaksu. Mamy świadomość, wiemy już, co się dzieje dookoła, niemniej jednak wciąż jesteśmy właśnie zrelaksowani, jesteśmy bardzo, mamy przyjemny taki stan.
No to chyba jest trochę inaczej, bo jak rozmawiamy z kolegami często, to jest raczej taka myśl o rany, która jest godzina. To po pierwsze.
To chyba od poniedziałku do piątku tylko. Chyba że ktoś pracuje w weekendy.
No niestety, w systemie ciągłym się pracuje.
To jest pierwsza myśl. Druga myśl, co mam dzisiaj do zrobienia? Jaki jest dzień tygodnia? To są takie rzeczy, czyli może rzeczywiście jest tak kiepsko z naszym relaksem?
To tym bardziej właśnie polecałabym sesje relaksacyjne, to tylko z korzyścią na zdrowie, na samopoczucie, na koncentrację wpłynie.
Ja rozumiem, że relaks to takie rozluźnienie dla ciała, ale mówiła Pani o zdrowiu. Tak. Co takiego można osiągnąć jeszcze przez ten relaks?
No, relaks jest wykorzystywany na wielu płaszczyznach, że tak się wyrażę. Na przykład w Instytucie Kardiologii w Aninie jest stosowany do wspomagania leczenia osób z problemami, prawda, serca. Osób, które idą na operację bądź które już są po operacji, aby szybciej dochodziły do siebie, żeby ta rehabilitacja była jak najsprawniejsza. Tu właśnie stosowane są różne urządzenia relaksacyjne, właśnie po to, żeby ten relaks jak najszybciej, jak najgłębiej móc osiągnąć.
No, posiadając takie urządzenie, proszę nam powiedzieć, ile czasu zajmuje jakby to, aby wprowadzić się w ten stan relaksu i czy ile razy dziennie może należy to stosować?
Z taką pomocą techniczną jest to bardzo proste i przyjemne, gdyż dzięki temu urządzeniu możemy się zrelaksować w ciągu 5-10 minut. Relaksując się na przykład 2-3 razy dziennie przez tak krótki okres, będziemy się czuli, jakbyśmy przespali, nie wiem, całą noc. Więc jest to naprawdę bardzo godne polecenia, żeby się relaksować w ten sposób.
Co do tego jest nam potrzebne? No, mamy okulary, prawda? To nie są takie zwyczajne okulary.
Tak, tu mamy jak gdyby najważniejszą rzecz, właśnie maskę SITA. Ona działa na bardzo prostej zasadzie. Gdy tutaj włączyłam teraz to urządzenie i nie wiem, tutaj może pokażę do kamery, nie wiem, czy widać, zapaliły się w środku takie czerwone diody. I maska po prostu ma nam pomóc w koncentracji na oddechu. Gdy ją założymy, może ja to zademonstruję, dobrze?
Tak.
Gdy ją założymy, ja ustawię czujnik odpowiednio pod inną dorek od nosa. Gdy zrobię wydech, te diody, które są w środku, które Państwu przed chwilą pokazywałam, zgasną. W momencie wdechu one się zapalą. Tutaj jeszcze mogę mieć słuchawki na przykład i podłączone do odtwarzacza dźwięku. I w tym momencie, kiedy zrobię wydech, zgasną te diody, ale również dźwięk, tak zwany dźwięk bio w słuchawkach. W momencie wdechu te dwa sygnały pojawią się. Tak więc ja za pomocą dwóch zmysłów, wzroku i słuchu, obserwuję mój własny rytm oddechu. I dzięki temu mój organizm odnajduje optymalny rytm oddychania, a ja się relaksuję w ciągu kilku minut. Jest to bardzo proste, bardzo przyjemne, a efekty są zaskakujące.
Nie trzeba brać udziału w żadnych kursach.
<laughs> Absolutnie nie. Można w zaciszu własnego domu się relaksować, ale można oczywiście też na przykład odwiedzić wyspecjalizowany punkt.
No tak, żeby chociażby zdobyć tego typu urządzenie.
Dodajmy jeszcze, że to wygląda tylko jak okulary, prawda, bo tak naprawdę nic przez to nie widać, więc nie radziłbym się relaksować za kierownicą w tym urządzeniu, bo może to mieć zgubne skutki.
Widać oddech, rytm oddechu. Chyba że jako pasażer.
A no jako pasażer to oczywiście. Być może w komunikacji miejskiej już niebawem ludzie w takich właśnie maskach będą bardzo zrelaksowani. Pan kontroler wsiądzie, bilety do kontroli. Proszę bardzo. Tak to będzie wyglądało. Gdyby wszyscy byli zrelaksowani, to lekarze mieliby dużo mniej pracy. Tak z tego wynika.
Zdecydowanie tak. Dużo naszych problemów na co dzień zdrowotnych, nie wiem, chociażby różnego typu problemy, nie wiem, wrzody żołądka powstają właśnie na podstawie tego, że jesteśmy zestresowani. Więc gdy zażywać tego relaksu będziemy częściej, będziemy czuć się lepiej, będziemy mniej chodzić do lekarza. No już mówiłam, to będziemy też wydajnie pracować.
Stracą też producenci farb do włosów i fryzjerzy, bo mniej siwych osób będzie chodziło po ziemi. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję.
Pani Joanna Domżał, ekspert SITA, o relaksie i o pewnych pomocach naukowych, które w tym relaksie mogą być nieodzowne. Przed nami informacje. No a my mówimy jako Dzień Dobry Polsko Państwu. Do zobaczenia.